Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie ponownie na naszej porannej kawce z literaturą. I chciałabym tym razem zaproponować coś innego, powrót do literackiego wspomnienia. Czy zastanawialiście się Państwo czasami, jaką wartość ma powrót do jakiejś książki po latach? Clive Staples Lewis powiedział kiedyś, że o wartości jakiejś książki dla nas, takiej osobistej wartości, decyduje nie to, jak bardzo nam się podobała, kiedy ją przeczytaliśmy, ale ile razy tak naprawdę ją czytaliśmy. Mówię o tym dlatego, że ostatnio przez internet przeszła burza, taka dosyć mocna, dotycząca W pustyni i w puszczy Henryka Sienkiewicza. Pojawiła się petycja, że ta powieść powinna zostać wycofana z kanonu lektur, ponieważ jest anachroniczna, nie dzisiejsza i przedstawia absolutnie krzywdzące i obraźliwe relacje wobec rdzennych mieszkańców Afryki. I to jest w pewnym sensie prawda. Książka Sienkiewicza jest skażona europocentrycznym spojrzeniem, takim naiwnym, niemądrym przekonaniem o absolutnej kulturowej wyższości białego człowieka. I tutaj bohaterowie Sienkiewicza są rzeczywiście posłuszni takiej wizji świata, którą narzucił angielski kolonializm. To jeszcze wyraźniej być może widać w filmie niż w książce, w tych scenach, kiedy ojcowie Stasia i Nel, pan Tarkowski i pan Rollison rozmawiają o tym, jak tutaj niosą tym ciemnym Afrykańczykom cywilizację białego człowieka i jak ci kacykowie bez angielskiej dominacji w ogóle by się wszyscy wyrżnęli nawzajem i nie byłoby tutaj żadnego państwa ani żadnego porządku. Natomiast czy rzeczywiście można uznać ten tekst za szkodliwy, za taki, który należałoby usunąć, bo on nie niesie żadnej pozytywnej wartości, a dla młodych ludzi jest już niereprezentatywny i nieciekawy? Co Państwo myślicie na temat tego, jakie lektury z przeszłości Was ukształtowały? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że czystym przypadkiem jakieś 2 tygodnie temu sama postanowiłam sobie to W pustyni i w puszczy odświeżyć. Dlatego, że mam na nie zupełnie inne spojrzenie. Sienkiewicz dla mnie jest lekturą takich bardzo, bardzo młodych lat.
Lekturą absolutnie wspaniałą i przygodową, którą czytałam. Teksty Sienkiewicza w ogóle, nie mówię tylko o W pustyni i w puszczy, ale również o trylogii. Absolutnie przez nikogo nie przymuszana. To nie była dla mnie lektura szkolna, którą czytałam, bo musiałam, tylko to były wspaniałe, przygodowe książki, które czytałam, bo po prostu miałam na to ochotę. I w momencie, kiedy w szkole podstawowej mojej omawiano W pustyni i w puszczy, ja już byłam dawno po lekturze, przeczytałam tę książkę mając może 5 czy 6 lat i wtedy to było takie zderzenie z czymś absolutnie nowym, po prostu ze światem przygody, ze światem, który pokazywał mi rzeczy, których normalnie bym się nie dowiedziała. Dowiedziałam się w ogóle, że istniało coś takiego jak kanał Sueski, że trzeba było pracę nad tym kanałem prowadzić, że Anglicy byli obecni w Egipcie, byli obecni w Afryce. O wielu rzeczach dowiedziałam się dzięki bardzo wczesnej lekturze W pustyni i w puszczy. To było takie okno na świat. I pomijając fakt, że rzeczywiście może to być książka dla współczesnych młodych ludzi trudna i niezrozumiała, to myślę, że ona po prostu w pewien sposób mogłaby posłużyć do dyskusji o tematach trudnych. Dyskusji, którą być może powinno się przeprowadzić, a nie od niej uciekać. I dla mnie to był ciekawy eksperyment. Chciałam wrócić do W pustyni i w puszczy po latach, wcale nie dlatego, że zaczęło się o nim mówić w internecie, tylko przypadkiem zupełnym na chwilę wcześniej. Właśnie dlatego, że chciałam wrócić do wspomnień z dzieciństwa i dowiedzieć się, jak zmieniło się w ciągu bardzo, bardzo długiego czasu moje spojrzenie na tekst. I zastanawiam się, czy Państwo czasami też takie literackie powroty robicie. Czy nie warto czasem zrobić sobie taką podróż sentymentalną i wrócić po latach do tekstów, które jakieś robiły na Was wrażenie i wiążą się z nimi jakieś wspomnienia, jakieś przeżycia, jakieś emocje i zobaczyć, na ile ich odbiór zmienił się pod wpływem waszego bardzo bogatego życiowego doświadczenia. Czy pewne teksty się zestarzały, czy się nie zestarzały. Co mogę ja powiedzieć o W pustyni i w puszczy po latach?
że teraz, mając tę wiedzę literaturoznawczą, jaką mam, widzę, że oczywiście tych kwestii kolonializmu i no powiedzmy wprost rasizmu nie można unikać, ale z drugiej strony Sienkiewicz zgrzeszył tylko tym, że był dzieckiem swojej epoki. On po prostu, mając takie wyposażenie kulturowe i intelektualne, jakie miał, zwyczajnie nie był zdolny do tego, żeby inaczej myśleć. I to jest nasza w tym momencie zasługa, że mamy na ten temat większą wiedzę i że przestaliśmy myśleć w kategoriach dyskryminacji. Natomiast z drugiej strony jest W pustyni i w puszczy cudownie naiwną baśnią. To wcale nie jest powieść, która reprezentuje jakikolwiek poziom realizmu. Tutaj dzieją się naprawdę rzeczy niezwykłe i do czego ja bym mogła porównać tę powieść, to tak naprawdę do eposu rycerskiego. Staś jest takim rycerzem, który wszystko potrafi, bardzo szybko nauczył się języków rdzennych mieszkańców Afryki, pływa, strzela, biega, jest dzielny, absolutnie wszystko potrafi. Natomiast Nel jest uroczą i słodką damą w opałach, którą trzeba wyzwolić. I ta ich podróż przez Afrykę jest pokazana jako, no, można powiedzieć, absolutnie nierealistyczna. Te przygody, które ich spotykają, są takimi przygodami rycerza, który musi sprawdzić się, wykazać się swoją odwagą, dzielnością, prawością, oddaniem, opiekuńczością, wszystkimi tymi zaletami. I na koniec nastąpi jakieś takie zupełnie cudowne wybawienie. Bohaterowie, którzy teoretycznie naprawdę nie mieli prawa tej podróży przeżyć, wychodzą z tego zwycięsko. Czytelnik zostaje, tak jak to zwykle u Sienkiewicza bywa, pocieszony, ukojony, wszystko będzie dobrze. Tam naprawdę dzieją się rzeczy nierealistyczne. Nel choruje na malarię. Możemy zapytać, dlaczego tylko Nel. Komary sprawiedliwie gryzą wszystkich. I nie jest tak, że tylko ona była na tę chorobę narażona. Chinina okazuje się cudownym lekarstwem i Staś, który wyrusza w środku nocy przez dżunglę, bo zobaczył ślady dymu wskazujące na pobliskie obozowisko. Jest jak rycerz, który podejmuje się niebezpiecznej wyprawy przez las, żeby zdobyć jakieś magiczne lekarstwo. Dociera do obozu Lindego i tam też okazuje się, że Linde, biały człowiek, umiera od rany odniesionej na polowaniu, natomiast wszyscy jego czarnoskórzy towarzysze umierają na śpiączkę afrykańską, którą przenoszą muchy tsetse i też się okazuje, że no dziwnym trafem te muchy pogryzły tylko ich, natomiast Lindę umiera tak jak rycerz od odniesionej rany. Mają psa, Sabę, który jest im absolutnie wierny, tak jak w opowieściach rycerskich rycerze mieli swoje wierne psy i konie, które prawie że rozumiały ludzki język i ich słuchały. Saba też jest swoim państwu absolutnie wierny, nigdy nie zwróci się przeciwko nim, choćby konał z głodu i pragnienia, nie zaatakuje swoich panów. Mają słonia, który jest już w ogóle tak mądry, że prawie rozumie ludzki język. Można tego słonia użyć w bitwie, można na nim podróżować, bo on wie, gdzie ludzie chcieliby, żeby on szedł. I w ogóle jest absolutnie łagodny i wszystko potrafi, tak jak również magiczne zwierzęta w opowieściach rycerskich. Poza tym Staś i Nel mają swoich czarnoskórych no, sług, powiedzmy wprost, Kalego i Me. Kali jest jak taki giermek, który towarzyszy swojemu panu, Mea jest jak pokojówka, która obsługuje swoją panienkę i oni są wprost w zasadzie postaciami drugoplanowymi, których życie jest absolutnie podporządkowane życiu głównych bohaterów. Nawet jeżeli się też baśniowo okazuje, że Kali jest w swoim plemieniu księciem, to również Staś, 14-letni biały chłopiec, potrafi zorganizować wszystko tak, że afrykańskie plemię jest w stanie w ciągu jednego dnia przejrzeć na oczy, zrozumieć, że wyznawało przesądy, porzucić swoich szamanów, ustanowić Kalego królem i można się domyślić, że wszystko się od tej pory dla Kalego również potoczy szczęśliwie, a wszystkie konflikty i problemy zostaną rozwiązane. Więc tak naprawdę W pustyni i w puszczy jest swego rodzaju baśnią i nie można wymagać od tej powieści zbyt wielkiego właściwie ciężaru gatunkowego. Rzeczywiście to skażenie takim europocentrycznym spojrzeniem i przekonaniem o dominacji kulturowej i religijnej białego człowieka tam jest zawarte. Natomiast no po prostu nie można powiedzieć, że było ono jakąś cechą definiującą Sienkiewicza. Ono było cechą definiującą czasy, w których żył. Więc nie wiem, jak Państwo patrzycie z Waszej perspektywy. Czy wspominacie tę lekturę dobrze, czy źle? Czy mielibyście ochotę ją sobie odświeżyć? Czy Waszym zdaniem jest możliwy powrót do tekstu z dzieciństwa? Jaki to będzie powrót? Czy to będzie powrót sentymentalny, przyjemny? Czy to będzie spojrzenie z punktu widzenia doświadczenia, które macie? Czy ten tekst wyda wam się zbyt naiwny, zbyt niedostosowany do tego wszystkiego, co teraz wiecie o życiu? Moim zdaniem od czasu do czasu warto tego typu eksperyment zrobić i spojrzeć zupełnie innymi oczami na literackie światy, które poznawaliśmy jako dzieci. Dziękuję Państwu bardzo i do usłyszenia.